Realizujemy spot dla Wedla. Zdjęcia można podzielić na dwie części. Pierwsze, bardziej klasyczne, reklamowe, nieco fabularne, w którym opowiadamy relacje mamy, dziecka. I drugie, takie już stricte foodowe, w którym bardzo pięknie i apetycznie pokazujemy czekoladę, którą kochamy.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ona się przelewa, świeci, jest łamana, jest rozsypywana w każdy możliwy sposób, w jaki ona funkcjonuje na co dzień, ale w sposób bardziej filmowy.
Trzy, dwa, jeden, akcja. Akcja. Akcja.
Bardzo ważne jest, żeby obserwować jedzenie, no i przede wszystkim właśnie wiedzieć, co w tym jedzeniu jest najważniejsze do pokazania, właśnie ta apetyczność. No i tutaj mamy wiele różnych narzędzi do tego, żeby to, to robić. Przysmarowujemy różnymi oliwkami, sprayujemy wodą, żeby to było wszystko takie właśnie świeże i apetyczne. Ta kruchość czekolady, żeby wychodziła, jej głębia, głębia koloru, tego brązu. Często też posiłkujemy się używaniem tak zwanych mock-upów. Tak, żeby patrząc na tą czekoladę, żebyśmy czuli zapach tej czekolady. To według mnie jest najważniejsze. I tą aksamitność czekolady, na przykład płynnej czekolady. To jak ona się tam przelewa, to co robimy w Zadzwonionym Klatkarzu, no to właśnie to, o co chodzi, żeby ten widz zakochał się w tej czekoladzie.
Wielkie oczy zrób! Kamera idzie! Super! Lat, niech żyje, żyje nam!